Czy to, że Jacek Kurski miał do ciebie słabość i szacunek do sportu, relatywizuje fakt, że ma D N A złego człowieka?
Czy wiesz co, ja myślę, Kuba, że... Mm,
Bo ja go poznałem też osobiście, nawet kiedyś go zaprosiłem do mojego programu i uważam, że to jest, mówiąc najbardziej lakonicznie, zły człowiek po prostu.
czy powiem ci tak, nie znam go.
A, okej.
Nie znam go. Moja relacja z prezesem Kurskim opierała się stricte na relacji zawodowej. Wydaje mi się, że sport przez lata był chyba jedną z nielicznych dziedzin w telewizji, która nie miała jakby przyporządkowania politycznego, mhm. bo ludzie też mnie wielokrotnie atakowali i pytali, dlaczego ty pracujesz w telewizji publicznej w momencie, kiedy no, dzieją się takie, a nie inne rzeczy i kiedy określona frakcja polityczna rządzi Polską. I ja po prostu chciałem robić to, co kocham. To znaczy nie miałem innej możliwości.
Ale czułeś, że jest to jakiś twój wewnętrzny kompromis z wartościami, które ty wyznajesz?
Znaczy w ogóle się nad tym nie zastanawiałem.
Mhm.
To znaczy chciałem jechać na Mistrzostwa Świata, chciałem jechać na Mistrzostwa Europy, bo gdzieś na tym etapie gdzieś przygody zawodowej moje życie wyznaczają duże turnieje, ponieważ rozstałem się w takich, a nie innych okolicznościach z telewizją Polsat, a też skończył się ten czas, nazwijmy to licencji, sublicencji, podzielenia turnieju między dwie stacje, to też zdawałem sobie sprawę, że czy na Mistrzostwa Europy, czy na Mistrzostwa Świata do Kataru, czy na kolejne Mistrzostwa Europy, czy na kolejny mundial, no mam szansę pojechać w roli komentatora tylko z telewizją publiczną.
Wojewódzki, Kędzierski.